Szanowni Państwo, czterysta firm, siedem, siedem obszarów i stoisk wystawienniczych, przeszło dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych sprzedanej powierzchni. Jest to niebywały, niebywały wynik, niebywały rezultat, który naprawdę napawa nas optymizmem na przyszłość, na przyszłe, przyszłe edycje targów. Do Katowic zgłosiły się największe firmy, największe grupy, bo myślę, że to Państwa najbardziej interesuje. Wśród wystawców, którzy przedstawią swoje produkty i usługi w Katowicach, znalazła się grupa Kopex z pięćdziesięcioma firmami, które będą, będą wystawiały, będą wystawiane w Katowicach, grupa Famur, Sandvik Mining Construction i Fasing. Trwają negocjacje z firmą Joy i Bucyrus, które także w Katowicach chciałyby w tych targach wziąć udział. Wśród producentów niemieckich wymienię tych największych: Siemens, Bosch, Rexroth czy, czy Vattenfall. Czeskie firmy, które już od wielu miesięcy, podpis-, wiele miesięcy temu podpisały umowy, to firma Ostroj Opawa, angielskie grupa Intex z sześcioma firmami. Ponadto obecne będą spółki z Australii, Nowej Zelandii, R P A, Serbii, Ukrainy, U S A i Włoch. Na wielu misjach, które Polska Technika Górnicza zorganizowała w dwa tysiące dziesiątym roku, naszych gospodarczych z polskimi firmami, zaprosiliśmy także naszych odpowiedników właśnie w tych krajach, które wymieniłem, i również na, w Katowicach w przyszłym roku będziemy, będziemy gościli firmy, misje gospodarcze z tych krajów. Niebywały, niebywała szansa, która również kreśli się przed targami i przed, myślę, Polską Techniką Górniczą, to oferta prezentacji na targach piętnastu fabryk chińskich. Byłby to precedens w historii, trzydziestoletniej historii targów w Katowicach, a jednocześnie olbrzymie wyzwanie logistyczne. Należałoby, wymagałoby ono przewiezienia na trasie ośmiu tysięcy kilometrów kilkusettonowego kompleksu urabiającego, w skład którego wchodziłby kombajn, przenośnik ścianowy i obudowa, i obudowa hydrauliczna. Myślę, że w sytuacji, kiedy udałoby, udałoby się zrealizować ten projekt, moglibyśmy skorelować produkty i y, produkty, maszyny, urządzenia polskich firm z chińskimi, bo tak jak, jak wszyscy wiemy, przez ostatnie pięć lat import do tego kraju tych, y, tych maszyn był wstrzymany. Hitem przyszłorocznych targów będzie również prezentacja multimedialna procesów wydobywczych i pracy maszyn pod nazwą Ekopalnia, która będzie zorganizowana i przeprowadzona na targach przez jedną z największych firm produkujących maszyny i urządzenia górnicze. Więc będzie to możliwość korelacji technik trzy D właśnie z wielko, wielkotonową ekspozycją maszyn właśnie obok Spodka. Targi Katowice dwa tysiące jedenaście już na koniec to również symboliczne żegnanie się z obiektem Spodka. Miejmy nadzieję, ja taką nadzieję głęboką żywię, pan prezydent Piotr Uszok zapewniał, zapewnił, że w dwa tysiące trzynastym roku, już w lipcu, zostanie oddany do użytku budynek Międzynarodowego Centrum Kongresowego. Budynek bardzo nowoczesny, budynek innowacyjny, który, mamy nadzieję, stanie się miejscem docelowym targów górniczych, które organizowane są w cyklu dwuletnim właśnie tutaj w Katowicach.